Siemka, witam was nadiinadinkagames. Dzisiaj gram w takiego oto świątecznego Barry'sa i jeśli się wam film spodoba, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie. Ogólnie dzisiaj jest pierwszego grudnia i postanowiłam zrobić taką serię, że... Mm, czekajcie, muszę zobaczyć. A, to ja tak. Yy, że zrobię takie coś, będę robiła yy, od pierwszego grudnia, czyli od dzisiaj do dwudziestego czwartego, czyli jeszcze dwudziestego czwartego grudnia, yy, będę nagrywać z Robloxa, Minecrafta, może, nie wiem, może jeszcze z Simsów, różne, yy, o, jakieś monety, yy, gry. Nie wiem, w Robloxie to gry, w Simsach takie świąteczne rzeczy, w Minecrafcie też, ale myślę, że najwięcej odcinków pojawi się właśnie z tego Robloxa. I no. I będę, a, ale nie obiecuję, że filmiki będą się pojawiać codziennie i że będzie ich tyle, bo nie wiem, czy będę miała zawsze czas, ale będę się starała, więc wiecie. No. Nie no, no. Nie no, co ja zrobiłam? Nie chcę tego klucza. O. O, no dobra. I tu są jakieś prezenty do zbierania tu. Po lewej stronie jest takie ten zero na pięć napisane. Będziemy prezenty zbierać, słuchajcie. No. Nie wiem, na co mi te monetki, ale będę zbierać. Okej. Ojej, ojej. A, bo ten klucz tu trzeba. A, on jest do tego. A, myślałam, że to prezent, a to tylko śmietnik. No kurde, co ja mam z tym klikaniem tu? Dobra. A wystarczy w nie wchodzić w tę monetę. Ja myślałam, że trzeba klikać. No nie. Mm, dobra, jest pierwszy prezent, słuchajcie. Ej, tego nie było wcześniej, to jest jakiś inny ten właśnie do przejścia. Parkour. Nie, no, no, po prostu nie wiem, jak ja spadłam. Dlaczego ja to zrobiłam. Dlaczego ja źle kliknęłam moje klawisze? Nie wiem. No idź, idź, szybciej. Uuu. Szybko. Nie, no, no.
Raczej tam już nie zdążę dobiec. O, zdążyłabym chyba. No, ale już tam trudno. Nie, no co on jest taki szybki? Uff. O, będziemy teraz robić speedrun. O, a co to się tak toczy? Ui, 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 ui. Mm, dobra. Mm. Dobra. Nie, no, no. O, prawie spadłam. Nie, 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 nie. O, no dobra, dałam radę. Nie, no, no tutaj właśnie w życiu mi tu na monitor wchodzą lampki, czekajcie. Nie no! Wyjdźcie stąd. Głupie lampki. Dobra już. A no tak, bo ja muszę iść jeszcze po drabinę, już zapomniałam. A gdzie ona jest? Bo już zapomniałam. Co? Tu się wchodzi? Oj. Nie, no, no. No nie powiedziałabym, żeby to tutaj było.
Dobra. Mm, mm, mm. Ciekawe, gdzie jest reszta tych prezentów. No bo ja już w sumie daleko jestem, no to gdzie one mogą być, kurde. No, dobra. Tu pewnie będzie jakiś prezent. Mm, nie ma. Ale już tam dobra. U, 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 u. O kurde. A, a ja tu jestem. Nie, no, no. Znowu muszę tu przychodzić. No nie, no dobra. No dobra. No nie wierzę! Myślałam, że to będzie prezent, no ale jednak nie ma. Jednak. O, jaki worek. Money, money. Aha. No nie wierzę!
O, no dobra. A, dobra. Nie, no, no. O. Nie, no, no, nie rzucaj mnie, kurde. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Oj, oj, oj. Tak się bawimy? No to proszę, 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 proszę bardzo, proszę bardzo, tak, tak. No, ze mną się nie zaczyna, posłuchaj. Kucharzu jakiś, nie wiem. Ui! Helikopter. Helikopter, helikopter! O, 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 o! Ej, nie, no to się już tu kończy. To... Eee! Już się kończy to sobie tutaj tak gra, wiecie? A ja mam dopiero jeden prezent. Może ja pominęłam, że to dopiero później będzie ich czy to? Nie, no, no. Co ja robię teraz? No, o, o. Lasery. Ui. D. A. No i dobra. Pyk, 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 pyk. Co?
Łatwo. Ej, nie no, czajcie, że już tylko będę musiała tam jechać tym samochodem. I ja mam nadal jeden prezent. No ja nie wiem. Ślepa jakaś jestem lub dopiero będą w sobą. Oj. Ej, choinka tu jest taka. O kurde. Kurde. Czy to jest jakiś nowy sklepik? Nie przypominam, żeby on tutaj sobie był. Stacja, ja nie wiem. O kurde, o kurde, o kurde. Nie no, gdzie jest tam wyjście z... A. No i jak ja mam tam wejść? A, no dobra, tutaj się wchodzi, widzicie? Chyba. Nie no, tutaj się nie wchodzi. Ej, a poczekajcie, co to jest tam? Czyżbym ja mogła to wziąć? O, prezent, to jest prezent, zobaczcie, to jest prezent. Prezent jest, to prezent. O, widzicie, tu nawet jakiś chłop jest. Zdobądź tutaj śmieci. A na co mi kurde śmieci? A ja wiem chyba, słuchajcie, ja muszę wziąć te śmieci. Ja muszę się dostać... Nie wiem w sumie. Nie, nie biorę już tych prezentów. Tam muszę się dostać. W tych śmieciach. I made a decision, special, special. Dobra, chodź tu, kurde, pudle. Nie, no zobaczcie, pudło tam trafiło. Nie wiem jakim cudem, ale tam jest. Nie wiem. Nie no! Nawet przez te pudło głupie nic nie widzę. Jak ja tu mam w ogóle coś robić? A, no dobra. Jesteśmy już. Mhm.
No dobra. Mhm. No. Proszę mnie nie denerwować. O, dobra, dobra. Oj. Gdzie ja jestem w ogóle? O, no dobra. Dobra, lecimy już tym helikopterem. Nie, no, no, wnerwia mnie to! Czy co ja sama właśnie robię? Nie wiem. O. <laughs> Moje nogi nie się. Hej, dobra. <laughs> To grałam, właśnie grałam. To nie grałam. To grałam. To nie grałam. To chyba nie grałam. Mm. To nie grałam. To nie grałam. Znaczy w niektóre rzeczy grałam, ale nie nagrywałam, ale praktycznie wszystko. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli się wam podobało,